Pobicie mam z lekarsko. Włamania mam normalnie styk. Już pan sprawdza, co pije?
Nie, bo tu woda leci wszędzie tutaj.
Woda leci. Widzi pan, że piwo mam. <laughs> To pan sprawdza. Nie wódka.
Masakra, kurde.
Dlatego wrzut mi pękł i chociaż to piwo mi pomaga z tego względu, że mnie trochę uspokaja to. Widzi pan, że butelek po wódce nie mam. Tylko zobacz, napój i piwo.
No.
Po to, żeby kurwa ten alkohol mnie zabił, kurwa, żeby bólu nie czuł. Mam panu pokazać?
Ja sobie zrobię, wie pan, zdjęcia tutaj tego przecieku, nie?
Ma panu pokazać ze szpitala, z więzienia.
Nie, no dobra, nie musi pan pokazywać.
Z więzienia wrzód mi pękł.
Ja muszę zobaczyć po prostu ten przeciek, bo to mi na łeb leci, kurde, na dole.
Panu leci tam?
A teraz zaczęło lecieć, wie pan. Ja pierniczę.
Ja myślałem, że tylko do mnie dochodzi ta.
Nie, to u mnie leci.
Proszę pana jeszcze. Ojej.